Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat wirusa Solanum, odpowiedzialnego za globalną epidemię dziesiątkującą ludzkość w świecie World War Z. Wirus ten, nazywany również wścieklizną afrykańską, chodzącą plagą czy też zarazą, był jednym z wielu patogenów powodujących u zarażonych stan przypominający klasyczne zombie. Pandemia wyniszczająca ludzkość wybuchła w dwudziestym pierwszym wieku, lecz Solanum nie był wirusem stworzonym przez człowieka, nie pojawił się również nagle na Ziemi i rozpoczął swój apokaliptyczny przemarsz. Historycy badający pochodzenie tego patogenu zdobyli wiele dowodów na to, że wirus ten towarzyszył ludzkości od zarania dziejów. Pierwsze ślady oddziaływania tego wirusa zostały odkryte w Katandze w Afryce Środkowej. Odnaleziono tam trzynaście zmiażdżonych czaszek obok sztuki repustryjskiej, przedstawiającej humanoidalną postać z ciałem innego człowieka w ustach. Badania przeprowadzone w tamtym miejscu oszacowały wiek znaleziska na sześćdziesiąt dwa tysiące lat. Drugim odkryciem, które potwierdziło występowanie wirusa w przeszłości, było znalezisko w Hierakonopolis w Egipcie. Naukowcy badający tam lokalne grobowce odkryli mumię, która najwidoczniej próbowała się wydostać z grobowca. Po przeprowadzeniu wnikliwych badań odkryto w pozostałościach jej mózgu ślady wirusa Solanum. Te dwa odkrycia spowodowały zmianę w postrzeganiu genezy wirusa, dlatego też powstały dwie teorie. Pierwsza z nich mówiła o tym, że Solanum został stworzony przez naturę, aby kontrolować populację ludzi, a druga, bardziej zagadkowa, mówiła o pozaziemskim pochodzeniu patogenu, który dostał się na Ziemię przez upadek meteorytu lub został przywieziony przez przedstawicieli obcej cywilizacji. Ta druga teoria została wysnuta, gdyż żaden inny wirus nie był w najmniejszym stopniu zbliżony do Solanum i był to wyjątkowy patogen. Wielu naukowców skłaniało się również do teorii, że wirus ten powstał dziesiątki tysięcy lat temu w Chinach i według niektórych spekulacji to właśnie przez badania Chińczyków nad tym patogenem doszło do mniejszych i większych epidemii Solanum po drugiej wojnie światowej. Chińczycy, korzystając z wyników japońskich badań, nie zachowali wymaganych środków bezpieczeństwa, dlatego też dochodziło do różnych incydentów z tym patogenem. Skażone tym wirusem organy wewnętrzne, przeznaczone na przeszczepy, trafiały do różnych miejsc na ziemi z Chin, powodując regionalne epidemie, do których dochodziło na przykład w Brazylii. Według ustaleń śledczych, ostatnia globalna pandemia, która wybiła od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent światowej populacji, miała swój początek w rzece Yangtze w Chinach, gdzieś w dorzeczu Tamy Trzech Przełomów. Według lokalnych wieśniaków miało być to związane z zemstą bogów za Fengdu, miasto ze świątyniami, które zostało zburzone i zalane przez utworzenie Tamy Trzech Przełomów. Podsumowując, wirus ten nie został stworzony przez człowieka, a jedynie przeprowadzane nad nim badania mogły przyczynić się do rozprzestrzeniania tego patogenu.
Istniał on na Ziemi od dziesiątek tysięcy lat i wielokrotnie powodował mniejsze lub większe epidemie. W dawnych czasach z powodu mniejszej ilości ludzi miał jednak ograniczoną możliwość rozprzestrzeniania. Z największą dozą prawdopodobieństwa można stwierdzić, że Solanum został stworzony przez naturę w odpowiedzi na rozrost ludzkiej populacji. Chociaż nie możemy wykluczać pochodzenia pozaziemskiego, jak to na przykład było w przypadku wirusa z The Walking Dead. Dajcie mi znać, czy chcielibyście posłuchać o kolejnych wirusach i bakteriach, które zagrażały ludzkości w różnych uniwersach.
Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!